Wybuch pandemii spowodował, że musieliśmy nauczyć się bądź przyspieszyć tę naukę między innymi zdalnego nauczania, czyli zdecydowana większość zajęć została przeniesiona w internet. Oznacza to, że uczniowie ograniczyli kontakt ze swoimi rówieśnikami nie tylko ze swojej szkoły, ale także z uczniami ze szkoły partnerskiej. Na szczęście projekty między innymi z Interegu pozwalają na pozostanie w ciągłym kontakcie i naukę poprzez zabawę. Zatem uczniowie nie spotkają się w realu, ale spotkają się w sieci.
Od dwóch lat realizujemy współpracę z Talsandschule w Schwedt. Realizowaliśmy już dwa projekty. W zeszłym roku zrobiliśmy projekt bożonarodzeniowy. W tym roku, ze względu na aktualną sytuację, pojawił się nabór specjalny COVID dziewiętnaście i złożyłem wniosek o dofinansowanie z Funduszu Małych Projektów o to, aby zrealizować właśnie projekt na temat profilaktyki COVID dziewiętnaście.
Tomasz Ostrycharczyk to nauczyciel języka niemieckiego. Jego wniosek został złożony w wakacje i został rozpatrzony pozytywnie. W ramach tego szkoła otrzymała nowego laptopa, piętnaście tabletów z szafką ładującą, maseczki ochronne, rękawiczki czy też środki do dezynfekcji i termometry. Dzięki temu projektowi i takiej formie uczniowie nawiązują nowe kontakty, uczą się nowych języków, między innymi angielskiego czy też niemieckiego. No i oczywiście między sobą szkoły, obie szkoły współpracują. Dodatkowo oprócz tych dwóch wcześniej wspomnianych języków uczniowie również uczą się języka polskiego. Wszystko przeprowadzone jest jako lekcje online z uczniami Szkoły Podstawowej numer dwa imienia Kornela Makuszyńskiego oraz z uczniami ze szkoły z Niemiec. W projekcie również zawarta jest kampania na temat profilaktyki COVID dziewiętnaście, w której uczniowie nagrywają filmiki, tworzą prezentacje. W ramach tego mogą wygrać bezprzewodowy głośnik.
Projekt zaczęliśmy realizować dwudziestego pierwszego sierpnia, a skończył się dwudziestego pierwszego listopada.
Czy w planach są jakieś kolejne projekty na okres pandemii, czy, czy na tym kończycie?
Na pewno będziemy mieli kontakt ze sobą. Nie wiem, czy to będzie projekt unijny dofinansowany z funduszu, z funduszy europejskich, ale na pewno będziemy w stałym kontakcie.